Cześć wszystkim, mam na imię Oleh Zhylka, jestem fizjoterapeutą dziecięcym i niedawno dopadło mnie dostatnio ciekawe pytanie od rodzica. W sumie, czy warto się niepokoić, jeżeli u dziecka w 3 miesiące jest odskrzydlenie łopatki, tak zwana winging scapula? Nie, w sumie w trzecim miesiącu życia nie trzeba się niepokoić na ten temat. Przecież dziecko tylko zaczyna osiągać ten podpór na przedramionach, który tylko dopiero musi nauczyć mięsień zębaty przedni, przepraszam, pracować w trybie, powiedzmy tak, synergistycznej stabilizacji, to tak się nazywa naukowo. Prostymi słowami, dlatego, żeby trzymać tą skapulę w liniowości, jak my to nazywamy, w sumie w normie, musi pracować mięsień zębaty przedni, przepraszam, zębaty przedni, który będzie stabilizował tą łopatkę. No i tak jak dziecko jeszcze nie ma tego doświadczenia, jeszcze dziecko nie ma tego doświadczenia stania na przedramionach, aktywnego stania na przedramionach, przecież trzeci miesiąc, ono tylko zaczyna to robić, to naprawdę w danym momencie jeszcze nie trzeba się niepokoić. W sumie można przecież przez aktywne jakieś zabawy, gry, stymulację. Stymulację aktywną, w sensie dużo stymulacji przez wzrok dziecka, w sensie ty bierzesz zabawkę, która go interesuje, lepiej, żeby to nie był jakiś telefon z piosenką Krecik, Zielony ma berecik czy czymś innym, w sensie coś, co nie ma ekranu i nie świeci, bo przecież to będzie przestymulowanie dziecka w tym wieku. Bierzecie jakąś zabawkę, grzechotkę, cokolwiek, co kupicie w sklepie dobrym i przez wzrok dziecka w tym wieku dziecko będzie podążało wzrokiem za zabawką, bo go będzie to interesowało. Stymulujecie dziecko do podnoszenia na przedramionach, troszeczkę mu pomagacie, ręką wciskacie w pupkę, żeby ono obniżyło swoją miednicę. No i wtedy dziecko będzie sobie po trochu uczyło się przez jakieś tam niepowodzenie, czasami upadki, czasami musimy mu pomóc. Uwierzcie mi, chęć dziecka do badania świata będzie na dużo większa od tych trudności, z którymi ono będzie się stykało w momencie podnoszenia na przedramiona. Po jakimś czasie, po tych ćwiczeniach, kiedy dziecko już normalnie stanie na przedramionach i normalnie osiągnie z początku podpór niski, w sensie na przedramionach, potem podpór wysoki na rękach. I wtedy, jak my dalej będziemy wiedziały, że łopatka nadal jest odskrzydlona, przepraszam, wtedy tak, wtedy można po troszeczku zaczynać, nie to żeby się niepokoić, ale jak najlepiej dostarczyć dziecko do terapeuty, które już będzie wiedziało, co z nim robić. Mam nadzieję, że odpowiedź była taka krótka, ale maksymalnie wyczerpna. Do widzenia.